Polska wódka, o której istnieniu nie miałeś pojęcia i smaku, jakiego się nie spodziewasz. Część druga. Musiałam to podzielić na części, bo jak dla mnie to jest hit. Jeżeli ten filmik widzisz jako pierwszy, to koniecznie wejdź na profil i sprawdź poprzedni. Bo jak ja to zobaczyłam, to się nie mogłam nadziwić, że będę miała okazję coś takiego próbować. Wódeczka idealna na nadchodzące święta wielkanocne, bo jest to żurówka, wódka z żuru śląskiego. Fermentacja mąki żytniej, destylacja w małej kolumnie, krótki proces starzenia. Trunek o mocy 40%, który też dostałam do degustacji. Pora na żurek. Jeszcze nawet nie powąchałam, a już czuję unoszący się aromat żurku z kleksem śmietany. Zapach czosnku, cebuli, zakwasu, nawet lekko słodki. A teraz smak. No niesamowite. Żurek, biała kiełbasa, czosnek. No hit! Ja naprawdę sama nie mogę w to uwierzyć, że żurówka smakuje dokładnie jak żurek. Żurówka i śledziówka polecają się na święta. Kto nie widział śledziówki, ten wpada na profil. A jeżeli interesują Cię ciekawostki ze świata alkoholi, to dołącz do mnie, klikając plusik.